Cześć, dzień dobry, witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Splatterhouse. I jesteśmy aktualnie gdzieś w Meksyku, jak nam to tłumaczył Rick. O, i coś dużego starało się do nas dobić. Oh my fucking god, co to jest?
Now, why is that big fucking eye down here?
<gasps> I see dead people. Dobra, wiem, co to jest. Znaczy nie wiem, co to jest, ale chyba wiem, co z tym zrobić.
Ah, who the hell? I just want to see what's behind it. So, I don't know. Kill it.
<laughs> Jezus Maria, jak tu kamera źle działa w pomieszczeniu. Mogę to coś punktować? Nie, ale mogę... Dobra! Ja zrobię tak. Mm.
Damn, that's um.
Come to papa. <laughs> Boże, ta gra jest chora. Ona jest tak bardzo chora. To jest najbardziej chora gra, jaką w życiu grałem. <laughs> Come to papa. Ej, mamy osiem tysięcy. Oczywiście. W takim razie to oznacza, że kupimy sobie to. Nice. A to kosztuje dziesięć tysięcy. I jak to teraz wygląda? Jaki bokser, Jezus. Teraz, teraz to dopiero będzie punktować fajnie. Hmm. Albo na bossów, albo na cokolwiek. Mhm. Mamy kolejny element diabełka i masowe zwolnienie gry. Okej. Prawie trzysta krwi za zdeptanie wszystkich piawek.
Crap. You see that? Jenny!
W ogóle interesująca. No poważnie, nawet nie widziałem, co tam jest. <laughs> Jakie wredne. Nawet nie zauważyłem, że tam jest przepaść. Mhm. No muszę wszystkie piawki podeptać. Znowu.
Bo mam wrażenie, że te pijawki krzyczą. No, nie udało mi się tak dużo jak ostatnio.
Crap. You see that? Jenny!
Okej. No i teraz się nie zabijmy. To jakiś nowy typ przeciwnika w ogóle jest. Świetnie. Hop. A, to coś takiego jest.
Shit, break it away.
Okej. Interesujące. O mój Boże, o mój Boże, o mój Boże, o mój Boże.
Jump for it!
To będzie kolejna rypana zręcznościówka.
What the hell's the matter?
No poważnie. A! Shit, no. Jak ja nie lubię takich rzeczy. W tej grze to jest źle skonstruowane, naprawdę. Nie widać w ogóle czasem, na co trzeba skoczyć. A jak się już podświetla, to mamy ułamki sekund na reakcję. O, aż mi się przypomina, co, w czym ja tak ginąłem często? W Dante's Inferno. Tak, Dante's Inferno było straszne, jeżeli szło o sekcje platformowe. Wiecie co? Dobra, sprawdźmy te pijawki jeszcze raz. Mhm. Mi się wydaje, czy ja za każdym razem e, dostaję więcej tej krwi za wczytanie, że on mi nie resetuje chyba ilość tej krwi.
You see that? Jenny!
Okej, no dobra, ja tam, ja tam mogę na coś takiego pójść. Mógłbym to przewinąć, już trzeci raz to widzimy. Spróbujmy się teraz nie zabić.
Shit, break it away.
Okej.
Jump for it!
Staram się.
What's up? Don't forget who you're fighting for!
O ja jebie. Autentycznie. Co za pojeb wymyślił ten spadający kamień. Trzy minuty faili. No i zobaczmy, czy teraz doda mi tej krwi więcej. Ja w ogóle nie wiedziałem, że mogę je też niszczyć rękoma. Wtedy dostajemy jeszcze więcej. Bo żadna nam nie ucieka tak naprawdę. Ile mamy ich? Tak, dodaje się, nie resetuje się ilość krwi. Fajnie, więc można by tak poginąć jeszcze z dwadzieścia razy i zrobić sobie, zrobić sobie wypakowaną postać.
Jenny!
To jest chyba bug gry. Powinno się resetować. Albo może, żeby było łatwiej, to tego nie robią. Nie wiem. Okej.
Shit, break it away.
Okay. Robię co mogę.
Jump for it!
Staram się. Dobra, i teraz tutaj. Pamiętaj, czy spadnie to gówno. Dopiero teraz skakać.
Incoming! We are going to die, Rick!
Nie naśmiewać się ze mnie w komentarzach. No cóż, więcej krwi dla mnie. Fajny jest design tych przeciwników. Jest taki bardzo... Hmm, krwawo mroczny. To, że ja biję piawki z pięści, to jest po prostu jakiś absurd. Yeah! Wszystkie zgarnięte.
Crap. You see that?
I dwa tysiące krwi zdobyliśmy za faile.
Jenny!
Dobra, olbrzymi film po raz piąty. Interesuje mnie, co ci przeciwnicy potrafią robić.
Shit, it's breaking away.
Ta, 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 ta. Dobra, tak, tutaj możemy skakać.
Jump for it!
Pięknie. Jeszcze.
What's up?
Tutaj trzeba poczekać. I tutaj też trzeba poczekać.
Coming! Move it, Rick. It's about to crumble!
Całe szczęście. Kto chce się bawić? Checkpoint reached. Tak się zastanawiam, czy... No właśnie, chyba zrobimy to na szybko, wiecie?
Yes. Uh-huh. A two by four. Handy.
Mhm. Jak go zabić? Interesujące. Chyba nie mogę ich zabić za bardzo, póki ten pajac się tu kręci. Zdecydowanie się ich nie da zabić. Okej, a co mam tu zrobić?
A two by four.
Let's do some fucking carpentry.
To się od razu psuje. Chyba że może to mam jakoś próbować. Nie. On mi cały czas ucieka, nie wiem co zrobić. Mm, Okej. Sorry, że się na razie nie odzywam, ale po prostu kminię, co tu zrobić. Jak cię. A gdybym użył... No nie wiem, tego. No tutaj niby została trafiona. O, wreszcie. A, bo to jest boss w takim razie. No spoko. Tylko że krwi nie mam, żeby ją wykorzystać. Chyba że będzie można, nie wiem, tutaj coś wrzucić. Spróbujmy. Mogę go chwycić? Nie, nawet się chwycić nie mogę. No to bez sensu jest. O, okej. Okay. Coś mi się stało. Dobra, otworzyłem dwie szczęki. Chyba tylko coś zeża... O, teraz mogę ich pozabijać. Pięknie, o to właśnie chodziło.
Oh, now that's it.
Troszkę leczenia.
His insides should be on the outside.
Oh, this is going to be messy.
Mam nadzieję, że jak pozabijam ich, to już będzie koniec. <clears throat> Nie wiedziałem, że tak mogę. Nice.
Let's make a mess. What do you say?
Hmm? Zniszczymy mu łepek. Troszkę się dzięki temu uleczę. Ja cały czas staram się ich połapać, żeby się poleczyć, ale niestety atakujemy ich tak szybko, że to jest bardzo, bardzo trudne.
Tell me, how many guys can you beat off at the same time? <laughs>
Okej. Okay. Nie miałem za bardzo pojęcia, o co chodziło z tą teleportującą się macką na tą poczwarą. Okej, chyba... Ile mamy krwi? cztery tysiące. Nieźle.
Wait, wait, wait. The Aztec mask is... is that... I've got an Aztec demon inside my head?
Aztecs. Thought they were Mayans. I'm so embarrassed. Fuck them, they all taste the same.
Hmm, więc nie jesteś azteckim bożkiem. Czy to jest? Co to jest? Nieważne. Checkpoint reach. Dobra, idziemy dalej. I kolejna sala z naszym starym znajomym. O, więcej naszych starych znajomych. Dajcie mi ich jeszcze więcej. Fuck yeah. Wszyscy naraz? Zapraszam do tańca.
I've got a feeling the shit is about to hit the fan.
Mhm. Podejdźcie tu. Gdzie co? O właśnie. Teraz chcę to tak naprawić.
Now that went by way too fast.
Schodzisz czy nie?
You pissed it off.
Schodzisz. Pięknie. Ja w takim razie naprawię to po swojemu. Okej. Chodź, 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 chodź. Okej, już zauważyłem, kiedy ci ucieka to od ciebie.
Open your eyes!
Prawie. Mm, jak to się robiło?
This ain't your lucky day.
A, do góry. Pięknie. Wykończony. Mm, możemy jego głową walić. Interesujące. Więcej piawek. Bierzemy wszystkie. Yy, mamy do... Oh my god, jeszcze więcej.
<laughs> You know you like it.
Dobra. Mamy ponad... Mamy pięć tysięcy czterysta piawek. E, krwi. E, już otwieram, dziękuję. Mm, to jest chyba lepsze. Nope. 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 Tak. Mm. Wrzucać ich mam tam? Prawdopodobnie tak, ale możemy sobie tutaj troszkę też, widzę, że mm, uzbierać krwi.
Let's rip a few of these punks.
Interesujące, nie? Właśnie, niech się pozbierają. Będzie ich więcej, a ja oberwę, a ja dostanę więcej krwi. Pięknie. Teraz. Mm. One chyba muszą być zmiękczone w takim razie. Teraz? Na przykład? Nope. Okej. No, nie to chciałem zrobić. Chodź tu. Nope, również nie. God fucking damn it.
Mmm.
No, co jest? Ej, bro. To jest naprawdę ciężko trafić. Gdyby ta kamera się nie ustawiała tak głupio, byłoby to znacznie, znacznie prostsze.
Pop it like a zit. Yummy.
Mhm, tego sobie zabiję normalnie. To też jest jeden z takich błędów troszkę irytujących, że ciężko czasem naprawdę trafić. Widzicie, znowu mi się gra ustawiła inaczej niż powinna. No i dalej. Nie mogę, nie mogę, nie mogę zupełnie trafić. Muszę precyzyjnie się ustawić. Kurwa mać. Może, może tym? Co jest? Nie, nie, nie łapię, nie, nie mogę tego. No, może jakoś teraz? Już nie.
Nie wiem, jak ich tam wrzucić. Bo muszę ich tam wrzucić, ale... Jakoś stąd, ze środka tutaj.
Bite this.
Aha. Tego sobie urwiemy. Świetnie.
Well, let's show 'em what we can do. Open wide.
Czemu to nie chce zadziałać? Jak, co mam tu zrobić? Już łapię je na wszystkie sposoby możliwe. Muszę podejść jakoś bardzo blisko. Też nie. Dobra, no. Chwytam. Chwytam przecież. I co? Podchodzę, już bliżej się praktycznie nie da. Pierdolę, jak ja nie lubię takich momentów.
Let's eat. Now, fun stuff.
Hmm. <laughs> No nie, na pewno nie. W takim razie, bo żaden inny przycisk tak naprawdę nie działa.
His insides should be on the inside.
Tak, tylko jaki tam yy, wrzucić? Bo on automatycznie przecież wtedy sam rzucał nimi. Nie wiem, jak to zrobić. Nie, on po prostu ich kopie. Nie wiem, nie wiem, nie wiem za bardzo, jak to zrobić.
Shall we?
Albo chyba gra uznała, że <laughs> dobra, tego, tego, ten noob nie wrzuci ich tam. Interesujące. Czyli można też to zrobić przez pozabijanie chyba wszystkich przeciwników.
Come on, chop, chop, chop.
Weźmy to. Czap, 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 czap. Hmm. Boss?
Chyba tak. Jest to wielki... E, jelito potwór. Yeah, fuck yeah.
I think you found our noisy friend.
Okej, coś mnie łapa. Łapie. Chcę mnie zjeść, chcę mnie zjeść. Ja ci dam. Będziesz miał szkorbut. Nice. Ależ ja po prostu go obnomię. Uciekasz? Nie, chyba coś psuję. Znowu spadam na niższą <laughs> kondygnację, to nam się nigdy nie znudzi chyba. O, proszę. Nowy, wczyty- nowy ekran wczytywania. Ci nie mają oczu z kolei, tamci nie mają ust, ci nie mają oczu, każdemu coś brakuje. Ekrany wczytywania trwają tu wieki.
Phase six. Beast with a human heart. Welcome to the house that West built. He's been channeling the power of the dead through these halls for almost a century. The corrupted's influence is seeping through the cracks in the walls. The house is dreaming of being alive.
Mhm. Tak, jeszcze niżej zeszliśmy w takim razie. Poczekam, aż naprawdę będziemy mieć dużo e, tej krwi i dopiero wtedy sobie coś będziemy... Oh my god, co to jest? O Boże, już mi się nie podoba. Wow. <laughs> Taki, wiecie, demoniczna forma Crasha Bandicoota. Nie, nawet muzyka jest chyba podobna z tego tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku. Nie? What the fuck? Czy ja właśnie biję płód zawieszony... O Boże. To tak jakby aluzja na temat aborcji, czy... No, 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 no. Coś tam leciało, ja tego nie zauważyłem w ogóle. Okej, zejdźmy niżej.
Well, you still haven't answered my question.
Czemu ja byłem płody?
What, what am I? The real question is, what are you? The good guy? If you're the good guy, then stop me before I kill again. But you ain't, are you? No. I'm just an expression of your heart's desire.
Bullshit.
Ooh, ooh. Come on, let yourself go.
No chyba chcę przejąć całkowitą kontrolę.
Dobra, oby to nie był checkpoint kolejny.
Paint the walls red.
<laughs> Wymaluj ściany na czerwono. <laughs> Mhm. Kolejne noże. W sumie nie, to jest jeden z najciekawszych zdecydowanie slasherów, jaki grałem w swoim życiu. Uuu, jak mi przykro. Dobra, ktoś jeszcze? Nie. Ile? O, hello. Ej, to jest jak... No, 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 no. Chciałem powiedzieć, że to jest jak e, granie w pinatę. Doskonale, jedenaście. Ile mamy łącznie krwi już? Pięknie, żebym to zrobił. Dobra. Rura zniszczona, idziemy dalej. Teraz walimy w gołe pięści, jak zwykle. Ładnie ustawiają się w kolejce. <laughs> Niesamowite. Okej. Czy ja mogę tu... No. Nope. Też nie. Mm, to chyba się powinno uruchomić jakoś. Albo jeszcze nie. Auć. Nice. I teraz się pewnie uruchomi, prawda? <laughs> Oczywiście. No to będzie winda jakaś. Ile mam w ogóle tej krwi? Prawie osiem tysięcy. Okej. Wow. Ostrożnie. Ah, shit. Jest trudniejsze, jakby się wydawać mogło. Doskonale. Jesteśmy niżej. Albo wyżej. Co my tam mamy? Eee, Madagaskar. Co to? Nie Madagaskar, tylko czemu ja powiedziałem Madagaskar? What the fuck?
Okej. Na razie to na pałę troszeczkę tam skaczę. Pięknie. Mm, wychodzimy stąd? Chyba tak.
What is that sound? That sound. Like a, like a heartbeat.
No dobra, moi drodzy, ale tutaj i tak skończę odcinek, więc do zobaczenia w kolejnym.
Remember, don't forget about Jen.
Hejpa!